Będzie mądrze i sprawiedliwie.
Serdecznie dziękuję za ten piękny bochen chleba z tegorocznych zbiorów i deklaruję, że w naszym samorządzie będziemy wszyscy starali się, by nikomu tego chleba nie zabrakło. Będziemy go dzielili za chwileczkę symbolicznie i mam nadzieję, że przez cały rok będziemy to robili uczciwie. Szanowni zebrani, panie wojewodo, panie marszałku, księże dziekanie, księża, zebrani goście, drodzy radni, panie przewodniczący, bardzo serdecznie dziękuję za waszą obecność dzisiaj tu w Ostrowie, na tej ziemi, która od dawna nie gościła takiego ważnego zdarzenia jak dzisiaj. Cieszę się, że mogło to nastąpić. Jestem przekonany, że stojąc tu w tym miejscu i trzymając ten piękny, dorodny bochen chleba, wyrażam nasze wspólne podziękowania dla wszystkich rolników z terenu naszej gminy za tę ciężką i trudną pracę, dzięki której możemy być, możemy funkcjonować i możemy każdego dnia dzielić się tym chlebem. A wiemy, jak praca ta trudna i niewdzięczna. Często jedna krótka chwila wystarczy, aby zniszczyć dorobek całego roku, czasami życia. Mieliśmy namiastkę takiego nieszczęścia w naszej gminie, ale całe szczęście, że to była taka namiastka w porównaniu z innymi terenami naszego województwa, gdzie rolnicy ponieśli ogromne straty. Dlatego dzisiaj, wykorzystując tę chwilę i ten moment, chciałem serdecznie podziękować wszystkim, którzy w tym trudnym momencie, kiedy nawiedziła nas ta nawałnica, stanęli na wysokości zadania. Przede wszystkim bardzo serdecznie dziękuję naszym strażakom, bo okazało się, że przez wiele lat budowana OSP w Kruszwicy zawsze jest w stanie nam pomóc. Myślę, że podziękuję jeszcze osobiście strażakom, kiedy będziemy mieli doroczny capstrzyk na rynku, bo wypada. Ale chciałbym również podziękować wszystkim mieszkańcom, którzy zachowali się w sposób wspaniały w tym momencie. Bardzo dziękuję również sołtysom, dzięki którym udało się wykonać wszystkie niezbędne czynności. Dziękuję również panu wojewodzie, który tak szybko zareagował i zaproponował nam pomoc. Myślę, że to, że nie musieliśmy go fatygować w Kruszwicy, świadczy o tym, że sami bardzo dobrze potrafimy zadbać o nasze dobro.
Chciałbym w tym momencie również serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do dzisiejszych obchodów, do tego świętowania. Przede wszystkim dziękuję mieszkańcom. Mieszkańcom Ostrowa i Popowa, na których czele stoją te dwie urocze kujawianki, panie sołtys. Bardzo dziękuję. Jak się wjeżdża dzisiaj, tak, te brawa są jak najbardziej zasłużone dla tych pań i dla wszystkich mieszkańców. Bo jak dziś się wjeżdżało do Ostrowa, to serce rosło i rośnie cały czas. Tak pięknie przyzdobionej wsi naprawdę długo, długo nie będzie chyba nigdzie. Bardzo dziękuję wszystkim pracownikom Urzędu Miejskiego w Kruszwicy za to, co włożyli, za tę pracę. Dziękuję serdecznie wszystkim strażakom, dzięki którym również mogliśmy dzisiaj się tu spotkać w takim otoczeniu. Bardzo dziękuję starostom za to, że zechcieli przyjąć ten zaszczyt i są z nami dzisiaj, by dopełnić tradycji. Moi drodzy, dziękujemy dzisiaj rolnikom, mając przed sobą ten chleb. Ten chleb, symbol tej pracy, ale symbol również jedności. Tak pięknie dzisiaj ksiądz proboszcz z Chełmc powiedział w kazaniu. Pamiętajmy, że on z wielu ziaren pochodzi, ale jest jeden. I dzisiaj raduje się również moje serce, kiedy na kruszwickiej ziemi, tu w Ostrowie, możemy gościć pana wojewodę, pana marszałka, tak wielu znakomitych gości razem. Niech ta legendarna kruszwicka ziemia, tu w Ostrowie szczególnie, będzie takim przykładem tego, że my potrafimy być razem, potrafimy świętować razem, potrafimy się łączyć w pracy i w trudnościach, ale również w świętowaniu. Życzę wszystkim dzisiaj udanych dożynek, radości z tej pracy, radości ze świętowania, radości z bycia razem. Dziękuję.